Idę na spacer. Byłam już dzisiaj chwilę, ale jak dla mnie było zdecydowanie za dużo ludzi. Niewiele dzisiaj oglądałam w telewizji, w internecie. Raczej zajęłam się ogrodem. Pogoda piękna. Nie zmienia to faktu, że chyba czegoś nie rozumiem. Przeczytałam kilka postów na Facebooku, kilka komentarzy. I wiecie, co mnie najbardziej zastanawia? W mieście nie można iść do parku. Mandat trzeba zapłacić, jeżeli się wejdzie do parku. Ale już ścieżką obok parku można iść. Do lasu wejść nie można. Do parku, na bulwary, miejsca spacerowe nie wolno. Zakaz. Do sklepów ograniczona ilość, ale jednak wchodzimy. Do pracy, szczególnie nie te osoby, które pracują na taśmie, pracują. Powiedzcie mi, o co tu chodzi? W jednym z komentarzy przeczytałam <clears throat> na pytanie młodej matki, która się pyta, gdzie ona ma iść z dziećmi na spacer, bo nie wytrzymuje. Zresztą przyznaję się, nie dziwię się. Nie wiem, czy ja bym sama wytrzymała, gdybym musiała siedzieć w domu z dwójką albo trójką dzieci. Wyobrażam sobie, jak moi synowie byli mali, 12, 10 i 8 i siedzieć z nimi w domu. <laughs> Nie, nie chciałabym być na miejscu takiej matki. Się pyta, gdzie może wyjść. Rady były bardzo różne. Były nawet takie, że najlepiej w ogóle nie wychodzić z domu, bo ten wirus wszędzie się czai. Już sobie wyobraziłam właśnie w tym momencie. Ogarnął mnie pusty śmiech, bo sobie wyobraziłam, jak siedzi na zakręcie na drzewie i czeka, aż ja tam pójdę. To jest jakiś absurd. Absurdem jest zabranianie ludziom spacerów, zabieranie ludziom możliwości spacerowania.
Do lasu, do parków, po bulwarach nadmorskich, nad rzekami. Co ludzie mają sobą zrobić? Nawet wyczytałam w jednym z komentarzy, że najlepiej okien nawet w bloku nie otwierać. O matko, nie wyobrażam sobie tego nawet. Nie mam tak bujnej wyobraźni. Myślę, że jednak pogubiliśmy się w tym strachu. Wmówiono nam, że ten wirus czeka, czyha na nas. Czyha, czyha. Ale gdzie? Na kogo? Zobaczcie, gdzie w tym miejscu może czyhać wirus. Jak byłam poprzednio na spacerze, było faktycznie dużo ludzi. Jak dla mnie. Bo ja lubię chodzić na spacery sama. Owszem, idę też z mężem, ale dla siebie oddzielnie, chociaż czasami na pół godziny, czasami na godzinę, różnie. Ale lubię chodzić sama. Dlatego się zastanawiam, w którym miejscu może na polach, w lesie czyhać ten wirus. Przecież on tu nie ma nic do roboty. Tak samo nic nie ma do roboty w parkach, nad morzem. Ludzie się jednak tak przestraszyli, że uwierzyli w to, że może im coś tam grozić. Nie to, że ja jestem taka odważna, bo nie, no wprawdzie nie boję się, przyznaję się szczerze, że absolutnie nie odczuwam kompletnie żadnego strachu. Nie. To, co miałam odchorować w tym roku, a chorowałam pierwszy raz od, nie wiem, ilu lat na grypę? Chyba od momentu, kiedy raz mnie w życiu zaszczepiono, bo kazali. Bo w firmie to wprowadzili i kazali nam według rozdzielnika i wtedy odchorowałam bardzo ciężko. Dużo mi nie brakowało do tego, żebym zeszła z tego świata. Od tamtego czasu już nie chorowałam. W tym roku mnie to spotkało. I <clears throat> jeżeli nawet to był, jeżeli nawet coś mnie złapało, myślę, jeżeli to nawet był ten właśnie wirus, to już to mam z głowy, nie? Mam to za sobą. Więc czego niby jeszcze mam się bać?
Ogólnie rzecz biorąc, jestem mało strachliwa. Jedynie jak się ktoś mnie pyta, czy jestem na coś uczulona, to zawsze mówię, że tylko na jedną rzecz jestem uczulona. Na głupotę ludzką, bo ona nie zna granic. I tak coraz częściej sobie myślę, że właśnie to nas w tej chwili dotyka. Ta głupota. Wy pewnie nie widzicie, to za duża odległość. Sarny biegają po polach. Telefon tego nie oddaje. Ale fajnie jest. Dlatego myślę, że każdy z Was powinien znaleźć sobie takie miejsce, gdzie nie ma zakazu spacerowania. Możecie gdzieś pojechać, znaleźć miejsce, gdzie jest droga prowadzi do lasu. Dookoła są pola i łąki. I przejdźcie się, odpocznijcie. Niech się wyczyści, <laughs> jak ja to mówię, trzeba sobie zrobić reset mózgownicy. Zobaczyć, jaki świat jest piękny. Nabrać dystansu do tego, co mówią. I przestać się bać. Życzę Wam cudownego, niedzielnego wieczoru w towarzystwie osoby najbliższej, tej, którą najbardziej kochacie. Przysyłam Wam słoneczną energię zachodzącego słońca. Miłego wieczoru Wam życzę. Do usłyszenia. Do jutra. Pa.